Czy wy to widzicie? Jaka Kreta jest piękna?
To jest pierwsza przeszkoda, bo zrobiła się kolejka i ludzie schodzą tam w dół po wodzie. Bierzcie zawsze wodę na wycieczkę. Nie zapominać.
Nie chce ci się jechać do Kambodży. Proszę bardzo, tutaj masz ten sam nastrój.
W Chanii jest taki klub górski, Mountaineering Club of Chania chyba się nazywa. I tam można się zapisać i pojechać na wycieczkę po wąwozach. I właśnie my tak zrobiliśmy.
Jedziemy do wąwozu Patsos i Mili.
Tak, dwa wąwozy. Jest bardzo zabawnie, bo można się zapisać internetowo, ale już zapłacić za to, bo to kosztuje drobne, jakieś 20 euro, bo autobus, wszystko. Można tylko od godziny 21 do 23 osobiście.
Atmosfera jest niesamowita. Wchodzisz do takiego perelowskiego pomieszczenia. Siedzą tam tacy starsi panowie, około 70. Dużo kieliszeczków na stole, buteleczka z raki, jakiś serek pokrojony, ogóreczek. Wszyscy tam sobie, taka swobodna, luźna atmosfera. Przyszliśmy zapłacić. Pan mówi, no to teraz po kieliszeczku. Nalał wódeczki. Trzeba było przypić, trzeba było się poczęstować, a siadajcie, pogadamy sobie. Fajnie, bardzo fajna atmosfera.
A ponieważ jesteśmy w Grecji, no to właśnie zatrzymaliśmy się, przerwa na kawę.
Tak, zaczynamy wycieczkę od kawy. Przyjeżdżamy przez Dolinę Amari, która tworzy się między szczytami Psiloritis i Kedros. Dolina z jeziorem Potamon, powstałym dzięki zaporze.
Δίπλα βλέπετε χτίζεται καινούρια γέφυρα τσιμεντένια για να διατηρηθεί την παλιά. Αυτό είναι ένα παλιό γεφύρι από τις αρχές του 20ου αιώνα.
Wąwóz Patsos zwany jest też wąwozem świętego Antoniego. I tutaj zaraz po wejściu do wąwozu znajdujemy wciśnięty w jaskinię kościółek pod wezwaniem właśnie świętego Antoniego. To miejsce służy potrzebującym od tysięcy lat. Archeolodzy znaleźli tu figurki wotywne z czasów minojskich. Potem oddawano tu cześć Hermesowi Kraneosowi. A dziś przychodzą wierni chrześcijańscy, by poprosić Antoniego o wsparcie lub mu za nie podziękować. W każdym zagłębieniu skały zobaczysz wciśnięte karteczki z prośbą, a wokół wiszą tysiące tabliczek wotywnych Tamata. I jest jeszcze coś, co pozwala mieć większą niż zwykle nadzieję na spełnienie intencji. Kule pozostawione na dowód uzdrowienia. A poniżej jaskini wybija święte źródło, którego woda ma uzdrawiającą moc. Szlak docierający do mostka i małego wodospadu obok uważany jest za łatwy i wielu tam kończy spacer. Oczywiście obowiązkową kąpielą pod wodospadem. My idziemy dalej wzdłuż potoku, który kończy się w jeziorze Potamon.
Jak na razie to szlak jest bardzo przyjemny, ale jest pierwsza przeszkoda, bo zrobiła się kolejka i ludzie schodzą tam w dół po wodzie. Chyba po wodzie, albo po kamieniu.
Jak się czujesz?
O, bardzo tu mi się podoba. Jest super.
Nie no, jest pięknie. Jest przepięknie.
Piękne miejsce. Nie jest, znaczy dla mnie nie jest trudne. To nie jest trudna trasa. No tylko trzeba wspinać się na kamieniu i z powrotem. A jak ktoś chce, to może sobie nawet pływać. No nie pływamy, tak naokoło troszkę.
Wężowym. Wężykiem, wężykiem. Hej ho, hej ho. Jest, nie, lepiej nie będę nagrywać, jak idę w wodzie. Czy wy to widzicie? Jaka Kreta jest piękna?
No ten wąwóz piękny to.
Marcin powiedział, że to jest łatwa trasa. Ach, co ja bym dodała? Moim zdaniem to jest trasa może łatwa, ale wymagająca, bo trzeba schodzić po kamieniach, trzeba iść po wodzie. Czasami nie jesteśmy pewni, jak będzie głęboko, chociaż bardzo głęboko zwykle nie jest, a jak jest bardzo głęboko, to jest też przejście gdzieś obok, że nie trzeba płynąć. Dla niektórych to atrakcja przepłynąć albo skoczyć do wody ze skały. Podziwiam. Także na pewno to nie jest trasa dla każdego, ale każdy, kto wejdzie na tę trasę, poradzi sobie.
O, jak dobrze. Bierzcie zawsze wodę na wycieczkę. Nie zapominać.
Wąwóz Patsos. Zyski? Wspaniałe przeżycia. Koszty? Spodnie.
Zanim pojedziemy do kolejnego wąwozu Mili, zajrzyjmy do wioski Patsos. Tradycyjna wioska, gdzie życie toczy się w rytmie hasła wciąż powtarzanego przez turystów i miejscowych. Siga siga, czyli powoli, powoli. Na końcu jednej z krętych uliczek są ukryte w głębi za zaroślami pozostałości kościoła Narodzenia Marii Panny. XIV-wieczny kościół wygląda stosownie do wieku, zrujnowany. W 1973 roku ze ścian zdjęto cenne freski i poddano konserwacji. Zostały kamienne elementy architektoniczne i nostalgiczny klimat. W tutejszej tawernie mogą Cię zaskoczyć polskie książki leżące przy wejściu. Właściciel tawerny, pan Wasilis, z dumą pokazuje gościom książkę Magdy i Marka Tokarskich Kreta, wyspa, gdzie żyje się teraz. Autorzy piszą o kuchni jego mamy, pani Marii, która jest duszą i sercem tawerny. Każdy, kto tu zajrzy, ma niezwykłą okazję spróbować przepysznej kuchni opartej na lokalnych produktach z własnej farmy. W domku obok tawerny pan Wasilis stworzył małe muzeum etnograficzne. Pokazując eksponaty, z pasją opowiada o życiu dawnych mieszkańców wioski.
For threshing, this one.
Grain, grain, getting grain.
Yes, we will see here. And here is a day with windy day. And we use this one to separate the seed from the chaff.
Główny plac jest sercem wioski. Tawerna, muzeum, wielki stary platan i kamienna fontanna. No przyznaj, wyobraźnia działa. Widzisz przechodzących XVIII-wiecznych buntowników z dubeltówkami i panny z wiaderkami idące po wodę do studni. Jedziemy dalej, do wąwozu Mili.
Wycieczka idzie dalej. Wycieczka idzie dalej. Jesteśmy w kolejnym wąwozie dzisiaj, bo wąwóz Mili i to jest taki wąwóz, w którym jest pełno młynów i ich jest chyba 20 czy 30. Więc wycieczka idzie. To jest około 6 km, ale już nie ma takich terenów po wodzie. Ale bardzo ładnie jest. Bardzo ładnie. Tutaj jakieś, nie wiadomo co, skrzypy. O!
W upale wąwóz Mili służy ochłodą i widokiem soczystej zieleni. Dzięki rzece i wysokim zboczom dającym cień w wąwozie rozwija się bujna roślinność. Gość czuje się tu jak w dżungli. Ale to nie koniec atrakcji. Od czasów weneckich w wąwozie działało około 30 młynów. Za sprawą nowych technologii produkcja przestała się opłacać, a bezpieczeństwu ludzi zagrażały osuwiska. I tak w roku 1972 ostatni mieszkańcy opuścili wąwóz.
Nie chce ci się jechać do Kambodży, do Angkor? Proszę bardzo, tutaj masz ten sam nastrój, tę samą niezwykłość, tajemniczość, a blisko. No i tak trzeba ekonomicznie myśleć.
Patsos i Mili. Dwa wąwozy, dwa różne światy. Patsos może stanowić pewne wyzwanie. Skały, kamienie, ciasne przesmyki, kaskady spiętrzenia wody. Mili to łagodnie opadająca ścieżka prowadząca wśród bujnej roślinności i tajemniczych ruin. Wąwozów na Krecie jest co niemiara. Każdy znajdzie coś dla siebie. Zostań z nami, będziemy pokazywać kolejne.